Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj gyrosowy ryż z cebulką. To wspaniały dodatek do dań głównych, a zatem na ciepło, ale świetnie sprawdzi się także na zimno i wówczas wykorzystuję go do sałatek, farszów, zapiekanek, a także do odświeżanych dań z dnia poprzedniego, na przykład pocięte kawałeczki mięsa, trochę warzyw, do tego właśnie ten gyrosowy ryż. Wszystko na niewielkiej ilości oliwy podsmażam na jednej patelni i takie odświeżone nowe danie podaję na stół. Zatem ryż sprawdzi się w wielu rolach, jest bardzo smaczny i gorąco polecam. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak go przyrządzam. Prościutki, polecam.
Jedną niewielką cebulę kroję w drobną kostkę. Do garnka dodaję niewielką ilość oliwy z oliwek. Ja daję jakieś 2 łyżeczki. I podgrzewam ją tak, aby była ciepła. I do takiej ciepłej dodaję cebulę, łyżeczkę przyprawy do gyrosa oraz łyżeczkę jakiejś gładkiej musztardy. Dokładnie mieszam. I chwilkę podsmażam tak, aby cebulka lekko zmiękła, a całość zaczęła aromatycznie pachnieć. Nie za długo, bo trzeba uważać, aby nie spalić przypraw. Kiedy zawartość garnka już ładnie pachnie, dodaję jedną miarkę ryżu. W moim przypadku jest to szklanka o pojemności 250 ml. Ryż mieszam dokładnie z cebulą i chwilkę podgrzewam, tak aby każde ziarenko ryżu pokryło się ładnie tłuszczem i dobrze wymieszało się z cebulką. Pozwalam teraz trochę ryżowi się ogrzać, zależy mi na tym, żeby on był ciepły. I kiedy ryż lekko się ociepli, zaleję go gorącą wodą w proporcji 2,5 do 1. To jest na jedną miarkę ryżu dodaję 2,5 miarki gorącej wody. Dokładnie mieszam i doprowadzam do zagotowania. W międzyczasie solę wodę do smaku wody morskiej. I kiedy woda zaczyna się gotować, maksymalnie zmniejszam grzanie i pod przykryciem gotuję ten ryż jakieś 12-15 minut. W tym czasie nie podnoszę pokrywki ani ryżu nie mieszam, po prostu pozwalam mu się gotować na bardzo małym, najmniejszym z możliwych ogniu przez jakieś 15 minut. Po tym czasie wrócę i pokażę, co dalej.
Po 15 minutach ryż już jest dobry, ale nie podnoszę jeszcze pokrywki, ani absolutnie go nie sprawdzam, ani nie mieszam, tylko przez 10 minut trzymam jeszcze pod przykryciem i przez ten czas pozwalam mu jeszcze dojść. I po tych 10 minutach sprawdzam ryż. Pachnie wspaniale, każde ziarenko jest ładnie i osobno ugotowane i bardzo mięciutkie. I teraz dodaję do tego ryżu łyżkę masła i całość mieszam, rozprowadzając masło w ryżu. Ja chciałam, aby mój ryż był taki bardziej kleisty i taki właśnie efekt widać został osiągnięty. Gdybym chciała, żeby był ugotowany bardziej na sypko, to dodałabym po prostu dwie miarki wody na jedną miarkę ryżu. Gotowe? Można podawać. Chwilę przed podaniem można także przyprószyć zieleninką. Wówczas będzie prezentował się jeszcze ładniej i na pewno smaczniej. Ja proponuję drobniutko posiekaną natkę pietruszki, świeżą bądź suszoną, dlatego że świetnie komponuje się ze smakiem tego dania. Taki ryż pasuje jako dodatek do dania głównego, do mięs, ryb, ale ja lubię go także w wersjach bezmięsnych, na przykład z kolorowymi warzywami ugotowanymi na parze. Jest naprawdę przepyszny, więc polecam. Co więcej, sprawdzi się także na zimno, gdyż po wystudzeniu można go z powodzeniem wykorzystać do wszelkiego rodzaju sałatek mięsnych czy innych idących w kierunku takim bardziej pikantnym, a także do farszów czy zapiekanek. Polecam, bo jest nieskomplikowany w przygotowaniu, a naprawdę smaczny i nieco inny od takiego codziennego sposobu na ryż.